Cześć, witajcie w dodatkowym odcinku ZdrowoManii, który nagrywam z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałam uczcić 500 subskrybentów, ale ta liczba już dawno pękła, teraz jest Was już trochę więcej, <laughs> więc film jest ten odrobinę opóźniony, ale jest coś jeszcze do uczczenia, a mianowicie minęło właśnie pół roku, od kiedy powstaje ZdrowoMania i chciałabym Wam bardzo za to pół roku, za to wspólne pół roku podziękować, za wszystkie komentarze, za cały odzew, za udostępnienia, za wszystkie wyświetlenia, za wszystko. I oczywiście bardzo gorąco Was zachęcam do tego, aby dzielić się ze mną swoją opinią na temat programu, zarówno pozytywną, jak i negatywną, konstruktywną. Bardzo chętnie poznam Wasze opinie, Wasze pomysły na kolejne odcinki, o czym chcielibyście posłuchać, zobaczyć. Jestem bardzo otwarta na sugestie, tak więc zapraszam Was do zostawiania komentarzy, pisania maili. kontakt@zdrowomania.pl jest do Waszej dyspozycji. Nagrywam ten odcinek również z drugiego powodu, a jest nim chęć poinformowania Was o pewnych zmianach, ponieważ ja już to troszeczkę zapowiadałam na fanpage'u, na który też zapraszam, link znajdziecie w opisie pod filmem. Opowiadałam, że ZdrowoMania będzie teraz emitowana co tydzień w środę o 18:00. I wynika to z tego, że program zostanie rozbity na dwie części. Od teraz temat odcinka i aktywność będą występować razem w jednym tygodniu, w kolejnym tygodniu pojawi się przepis i tak na zmianę. Mam nadzieję, że będzie to korzystne rozwiązanie, ponieważ nie będę musiała się tak śpieszyć, aby z tymi trzema rzeczami zmieścić się w 10 minutach. Generalnie odcinki nadal nie chcę, aby miały więcej niż 10 minut, ale te dwie, trzy części będą trochę rozbite, tak? Czyli będą dwie razem i jedna osobno i mam nadzieję, że taka forma będzie dla Was korzystna i zjadliwa. Korzystając z okazji, że nagrywam ten film, postanowiłam pokazać Wam troszeczkę, jak nagrywanie wygląda od kuchni. Zebrałam materiały z tych 6 miesięcy, kiedy współpracowałam wspólnie z moim operatorem Łukaszem, któremu też również bardzo serdecznie za tę współpracę dziękuję. I chciałabym Wam pokazać, że nie zawsze jest tak kolorowo i że ten efekt końcowy, który widzicie, to już jest, że tak powiem, taki przesiany materiał. Natomiast chętnie Wam pokażę, jak przykładowo moje relacje z operatorem układają się tak naprawdę, ponieważ czasami jest nieciekawie.
Proszę.
Poczekaj, nie jestem jeszcze gotowa. Już? <laughs> Nie będzie słychać, jak jesz jabłko?
Mhm. Mm.
Dobrze. Odkąd mnie widać?
Od trzeciego guzika koszuli.
Masz już?
Nie.
No weź!
No jeszcze chwilę.
Długo jeszcze?
Tak.
Łukasz, ale wiesz, że ja mam później jeszcze pole.
Pompa jest w nogach trochę, ale... Ale minę ładną zrób i obrażoną. No bo masz...
A to znaczy, że czas na prezenty i za chwilę idziemy ich...
Ja ci kurtkę jeszcze dam zaraz.
Nie!
No to się skup.
Tak, wiem, troszeczkę przesadziłam z tą grozą, oczywiście nie było tak nieciekawie, ale mam nadzieję, że oddałam troszeczkę klimat. Oprócz tego warto wspomnieć o tym, że dużym problemem podczas nagrywania jest moja skleroza, która uruchamia się zawsze w momencie, kiedy zostaje włączony aparat. Wtedy zapominam, jakie chciałam zadać pytanie, co w ogóle chciałam powiedzieć, nawet jeśli to było tylko jedno zdanie. Zobaczcie, jak to wygląda. Okay. Tematu odcinka aktywności fizycznej i pysznego, zdrowego przepisu. Czekaj, <laughs> zapomniałam. Najbardziej pracochłonną rzeczą jest ugotowanie i obranie bobu.
Od razu.
Czekaj, bo zapomniałam, co chciałam dalej powiedzieć. Dzisiaj porozmawiamy o suplementach diety. Boże, zapomniałam o aktywność fizyczną. Dobra, okej. Zapomniałam pytanie. To przypomnę sobie ostatnie pytanie. Skleroza to jedno, a druga kwestia to przejęzyczenia, zawieszki, zawiechy, pomyłki. Tego też nie brakuje, a wręcz powiedziałabym, że jest tego całkiem dużo. Ponieważ będziemy rozmawiać o wpływie psa na zdrowie człowieka, poza tym wejdziemy na ściankę. O czytaniu składów i o składnikach, których nie powinno się dodawać do... Boże, no masakra. Także... Dobra. To, co jest ważne... Nie.
Karyna.
Tam były... Dobra, nieważne. To, co jest ważne, to Grzegorz Łapanowski jest założycielem i Ale jeżeli... Ale możemy też... Ale jest to aktywność, która bardzo często spodoba się...
Dobra, nie...
Od początku tego roku.
Proszę.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji. Subskrypcja to jest strasznie trudne słowo. Jest też wiele kwestii technicznych, o których należy pamiętać. W której ręce trzymać mikrofon, gdzie stanąć, czy przypadkiem czegoś nie słychać w tle. Tego jest naprawdę bardzo dużo, więc mam nadzieję, że przymykacie czasami oko na pewno niedociągnięcia. Ty, a nie możemy tak składać później tego, bo może być inna muzyka w tle.
Proszę bardzo. Ale będzie cicho, wiesz?
A no w sumie będzie jeszcze nasza muzyka.
Pilates jest techniką.
Miała być lewa ręka. No właśnie.
Nie rozglądaj się tam, patrz w kamerę.
No i niech ona coś tam, jakieś życie ma. Bo ona siedzi.
Niech ona coś powie do kamery, powiedz coś do kamery.
Niech ona coś się porusza trochę.
Warto wspomnieć też o tym, jak tak naprawdę wygląda nagrywanie aktywności fizycznej, bo to, co widzicie w programie, to tylko przebitki do wywiadu, które są bez dźwięku i nie słyszycie, jak bardzo czasami się męczę, ponieważ te aktywności, które pokazuję Wam w ZdrowoManii, zazwyczaj testuję na sobie po raz pierwszy i naprawdę czasami nie jest łatwo.
Wyszło! Prostuj biodra. Podciągaj się, tak jest.
Ale już dalej tego nie zrobisz.
Super. Jeszcze raz. Dobrze jest.
Dotknij. Pak, wracasz. Do boku, prawa strona.
Jezu, nie mogę tego zrobić.
Okej. To jeszcze raz zacznij.
A no właśnie, bo jeszcze są te wdechy i wydechy, ja nigdy nie wiem, kiedy jest co.
Tak, ale tego nie widać na kamerze, więc <laughs> powiedzmy, że...
Dół. Jezu, trzęsę się sama.
To jest zaawansowane ćwiczenie.
Zrobiłam je.
No to jeszcze raz zrób.
Łukasz, nie wiesz, co mówisz.
O i teraz. Dobra. I nogi tak lepiej pod pewnym kątem, nie tak płasko.
Jak ja mam stąd zejść? Już mogę.
No nie, jeszcze wejdź trochę wyżej.
O, i nóżkami wyżej. Tak?
Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za te wspólne pół roku. Zachęcam Was do komentowania filmów, do dzielenia się ze mną swoją opinią. Zapraszam Was również na mojego bloga www.lifemanagerka.pl, gdzie poruszam podobną tematykę jak w programie, a nawet trochę szerszą. I do zobaczenia albo na blogu, albo w następnym odcinku, który już za tydzień, w środę 8 kwietnia o 18:00.